Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Czy Państwo ochłonęli już troszkę po w niedzielnej drugiej turze wyborów? Ja przyznam, że miałem kłopot. Po pierwsze miałem kłopot, bo nie wiedziałem, co wczoraj zrobić, więc zrobiłem, Państwo widzieli, ale to wynikało z bezsilności absolutnej. I to takie różne stany się nakładały. Najpierw niedowierzanie, potem e, e, smutek, potem rozgoryczenie, potem takie wkurzenie i na zmianę tak. Takie stany miałem, Stany Zjednoczone. No, Zjednoczone, te, też taka paralela. Stany Zjednoczone nam się zrobiły wszystkim trochę. Tylko w, w takim, powiedzmy, podwórkowym wydaniu trochę. Też miałem problem z napisaniem dzisiejszego odcinka, ale od czego jest ciotka Dorotka, która dzisiaj cały odcinek poświęciła ostatnim wyborom. Zapraszamy.
Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie pierwsza zwrotka. Wyniki przyszły po czym ze swadą i talentem Trzask palnął przemówienie, jakby był prezydentem. Radości wytrysk wielki, serdeczny i bezkresny, lecz obciach się wydarzył, bo wytrysk był przedwczesny. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie druga zwrotka. Pan Sasin zapowiedział, że aż po władzy kresy Nawrocki nam obroni państwowe interesy. Jest tylko jeden szkopuł na drodze do sukcesu. Państwowy ciut się różni od Jarka interesu. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie trzecia zwrotka. Tak mówi się po cichu, że Donald odejść może, przy rekonstrukcji rządu dymisję swoją złoży. Tu wszystko jest możliwe, kochani moi ściewy, byleby znów nie zrobił premierem Kopacz Ewy. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie czwarta zwrotka. Prezydent elekt Karol napomknął w większej grupie, że Jacek Kurski wróci, ale po jego trupie. Lecz Jacek wpadł do sztabu, aż się pomyśleć boję, że skoro tamten wrócił, czy Karol zrobi swoje? Jak mawiał wujek Zaskroniec, teraz będzie koniec.
No i tak to z ciotką Dorotką, proszę Państwa. Co to się będzie działo? Zobaczymy. Słuchajcie, wtorek jest trzeciego czerwca. Imieniny obchodzą dzisiaj Kevin i Leszek, a także Andrzej, Bratumiła, Cecyliusz, Ferdynand, Franciszek, Izaak, Jan, Joachim, Karol, Klotylda, Laurencjusz, Laurentyn, Maciej, Owidia, Owidiusz, Paula, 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 Piotr, Tamara i Wawrzyniec. I wszystkiego dobrego kochanym Państwu solenizantom. Nietypowe święta mamy dzisiaj, dzień savoir-vivre'u, dzień dobrej oceny. Ocencie dobrze. Światowy Dzień Roweru. Ja już nie obchodzę Światowego Dnia Roweru, odkąd mi zajumali. Przysłowie na dziś. Czerwiec na maju zwykle się wzoruje, jego pluchy pogody często naśladuje. E, Basia Bocian jest bardzo aktywną członkinią, członkinią, członkiem, nie wiem jak to, nie, członkinią, to no, no niezłe słowo nawet. Dzisiejszy cycat dnia sponsoruje, to jest właściwie złota myśl. Nie wierz w każdą poradę starszych. Idioci też się starzeją. Prawda, wystarczy popatrzeć na Moricka. No i będzie jeszcze e, gra półsłówek. Skoro Basia jest, no to gra półsłówek. Więc dzisiaj w ramach Bącika Kasi będzie Wicek w cyrku. Dziękuję, Basiu, bardzo. Do zobaczenia. Kłaniam się Państwu uprzejmie i widzimy się jutro. Damy radę.